Cześć moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym wam pokazać gierkę darmową, darmową grę online Minionki u Fryzjera, minionek u Fryzjera. Będziemy się tutaj zajmowali tym minionkiem. Gra jest po angielsku, jest, jest grą darmową dla dzieci, więc chciałbym ją pokazać. Idealnie pasuje na, na mój kanał. No dobrze, będziemy musieli tutaj, widzicie, jakie włosy ma nasz minionek i będziemy wcielali się w fryzjera, będzie to taki symulator fryzjera. No i moi, moi kochani, zobaczymy, jaką fryzurę tu bym mógł zrobić naszemu minionkowi. Myślę, że możemy ściąć mu włosy, troszkę ma za długie, nie? Tak mi się wydaje. O, zetnijmy mu. Proszę bardzo. Tu tak przytniemy troszkę. O właśnie. Słuchajcie, to będzie rewia mody normalnie. Tak mu przy, przytniemy. Możemy też mu kolorować te włosy, różnokolorowe dać. Może zrobimy tak, że z każdego koloru po trochę zrobimy. Będzie coś ciekawego na pewno. Coś takiego nowego, taka fryzura minionka, który chce być, chce się wrzucać w oczy, chce być, się wyróżniać, więc fajnie jest, zrobimy mu takie te kolorki, takie włoski mu tutaj zrobimy, kolory tęczy, różnokolorowe. O, cyk. Tutaj jeszcze niebieski byśmy dali sobie. Patrzcie, jak fajnie wygląda. Już taki radośniejszy jest nasz minionek. Jak ma takie bardziej kolorowe te włosy. Opa. Tak. I tak. No i co? Co wy na to, moi kochani? Bardzo kolorowe ma. Tu możemy mu zaczesać je troszkę. W ten sposób. O. Patrzcie. O. Jak fajnie wygląda. Tu ma takie grzywkę, zrobimy mu. Tak mu zaczesrzemy. O. Że troszkę do góry. O, właśnie, w te, ten sposób. Tak na boczek. Moi drodzy, mu rozczeszemy je. Patrzcie, <laughs> fajnie teraz wygląda. Dobrze, jeszcze byśmy mu ścieli te włosy tutaj. O, właśnie, żeby nie miał aż tylu tutaj, żeby mu na oczy nie zjeżdżały. Dobra. Możemy mu je wysuszyć, nawet pokręcić troszkę i będzie miał kręcone. O, kręcone włoski będzie miał. Możemy też prostownicy używać i część wyprościć. Taki mismasz zrobimy, jeżeli chodzi o naszego minionka. E, Co jeszcze tu mamy? Możemy... Proszę, tutaj mogą urosnąć mu te włosy jeszcze. Patrzcie, jakie długie moż- może mieć. Możemy je ściąć znowu. O właśnie.
Patrzcie, jak się cieszy. To jest, będzie mega fryzura. Zobaczmy dalej. Możemy mu go ubrać. Taką czapkę albo koronę. O, koronę z czapką. I takie okularki mu możemy założyć. Podwójne nawet. O, <laughs> bardzo fajnie wygląda. Może mieć też wąsik. Nasz minionek. Nową buzię. Ha, popatrzcie, jak się cieszy. Dodamy mu kwiatuszki. To troszkę inne damy. O, proszę bardzo, fajnie mi wyszedł, prawda? <laughs> Bardzo śmiesznie to wygląda, moi drodzy. Tak wygląda ta gierka. Ja wam bardzo ślicznie dziękuję za uwagę. To były Minionek u Fryzjera. Ja wam dziękuję i pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć, moi drodzy.